Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce. Lipiec 2021 roku. Kochani, zaglądamy w energię tego miesiąca i patrzymy, co będzie się u Was w tym czasie działo. Być może już zadziewa się jakaś tutaj historia, to co chcą przekazać karty. Ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Trzeba wziąć dla siebie na tyle, na ile poczujesz na tą energię, czy utożsamiasz się z nią, czy wpasowujesz się w tą energię. Kochani, już mówię, jakie macie karty. Powiedziałabym, że tutaj karty są, tarot konkretnie chcę Wam przekazać, jaki to będzie czas dla zodiakalnego Strzelca na lipiec 2021 roku. Wy jesteście w energii w tym czasie karty sprawiedliwości. Wiecie, że tyle, ile dacie od siebie, tyle do Was wróci. Kochani, to jest karta sprawiedliwości, to jest też podejmowanie kroków prawnych, ale to jest też takie wyznanie prawdy przed samym sobą, powiedziałabym, no, wezwanie do uczciwego postępowania. Tak jak powiedziałam, jeżeli chcecie zachować tą równowagę, to musicie być tutaj naprawdę sprawiedliwi, spojrzeć na siebie bardzo, bardzo sprawiedliwie, prawda? I wziąć wszystkie za i przeciw tutaj wasze uczynki. Na karcie sprawiedliwości położyła się karta czwórki mieczy. Wydaje mi się, że będziecie musieli naprawdę bardzo logicznie przemyśleć pewne sprawy. Troszeczkę tutaj musicie pobyć w takiej izolacji i tutaj będziecie podejmować decyzje co do dalszego waszego postępowania. Nie wiem, czego to będzie dotyczyło, czy bardziej tutaj sfery zawodowej, czy związków, partnerstwa, relacji, ale odnoszę takie wrażenie, że i też może chodzić tutaj o pracę, ale większy nacisk stawiałabym może na związek, na relację taką partnerską. Wydaje mi się, że wy liczycie tutaj na pewne zmiany, na jakiś nowy początek, bo w głowie, w myślach macie koło fortuny. Liczycie, że jednak to koło fortuny przyniesie Wam tutaj dobre, dobre zmiany. I to jest taka Że trzeba przyjąć tutaj te zmiany, bo to jest niemożność uniknięcia zmian. To trzeba zaakceptować, że jedyną stałą w życiu jest ciągła zmiana, kochani. Nie trzeba trwać tutaj w takiej stagnacji, w takim ciągłym zamyśleniu, wchodzenie w tą swoją taką, powiedziałabym, w ten spokój wewnętrzny, że jestem niewzruszony, nic mnie nie wytrąca z równowagi. Ale kochani, co na przyszłości? Na przyszłości jest Królowa Kielichów, czyli to jest energia kogoś, kto ma bardzo bogatą osobowość, to jest też takie poszukiwanie miłości, to jest kochająca kobieta. Wydaje mi się, że tak jakbyście wreszcie dojrzeli, że to, co wcześniej, tego, czego szukaliście wcześniej, to zdecydowanie teraz będziecie tutaj odbierać sobie to, że jest to przy Was, że będziecie nad tym pracować. To jest, powiedziałabym, taka wrażliwość osoby, być może kogoś spod znaku ryby, ale niekoniecznie znaków wodnych. To tutaj sobie już musicie dopasować, kogo macie przy sobie, takiego kochającego. To wydaje mi się, że tu bardzo, bardzo liczycie na dobry, dobry czas. To koło fortuny tutaj zdecydowanie ono będzie pracowało na Waszą korzyść. Kochani, ale Wy może będziecie skupiać się na rodzinie, na tutaj będziecie czerpać radość ze spotkania kogoś z przeszłości, być może będziecie wracać też wspomnieniami do dzieciństwa. Szóstka kielichów jest to karta rodziny, karta małżeństw. Może to jest też taka tęsknota właśnie za rodziną. Może tutaj przychodzi czas rozliczenia się z rodziną. Może to są też jakieś sprawy urzędowe. Może tutaj co po niektóre zodiakalne strzelce będą musiały przejść przez jakieś sprawy rozwodowe, może będą chciały jakiegoś nowego początku, nie wiem.
Pokazała się tutaj też energia Królowej Mieczy i Króla Mieczy, czyli pary ludzi, która no, bardzo myśli logicznie, ale tutaj na pozycji, jak Wy będziecie odbierać całą tą energię, jak Wy będziecie się czuć, no to jest właśnie ten Król Mieczy, który jest no, człowiekiem raczej takim logicznym, chłodno podchodzącym, człowiekiem niewylewnym, bez emocji, człowiekiem o takiej kamiennej twarzy, który za bardzo nie wychodzi z tymi uczuciami do innych. To jest takie bardzo rozsądne podejście do pewnych waszych działań. I tak będziecie tutaj odbierać się, prawda, w tym czasie, że będziecie chcieli zachować tacy, będziecie chcieli być tacy spokojni, logiczni, przemyśleć sobie wszystko na spokojnie, aby po prostu to koło fortuny ono nie obróciło się na niekorzyść, tylko raczej na korzyść. Kochani, to co z otoczenia idzie, to jest as kielichów. To jest bardzo, bardzo fajna tutaj energia. To jest jakaś szansa, to jest szansa na miłość, to jest szansa na przyjaźń, to jest radość, to jest zakochanie, ale to jest też i płodność, i twórczość, kochani. To tutaj otoczenie niesie Wam zmiany na lepsze, ale pamiętajcie, żeby w tej karcie sprawiedliwości spojrzeć naprawdę sprawiedliwie na siebie i na innych. Być może toczą się jakieś sprawy w tym czasie, coś trzeba przepracować jeszcze, trzeba odpracować jakąś karmę z kimś może z przeszłości, może na polu tutaj rodziny coś jest niezakończone jeszcze, ale kochani, ten as denarów na przyszłości, to on niesie Wam tutaj ten dobrobyt, ten sukces. Tutaj trzeba wykorzystać właśnie tą szansę, żeby coś Wam koło nosa nie przeszło. Tu będziecie też w dobrym zdrowiu. Tu wydaje mi się, że co po niektóre zodiakalne strzelce będą chciały być może stworzyć dla siebie własny dom. Tu jest, kochani, szansa na początek dobrego okresu też finansowego. A z denarów jeżeli pojawia się w rozkładzie, to niesie naprawdę ogromne, ogromne możliwości na coś bardzo, bardzo dobrego dla człowieka. Także, kochani, tutaj trzeba będzie pochwycić i wykorzystać tą szansę, tylko przemyślcie sobie wszystkie za i przeciw, spójrzcie naprawdę sprawiedliwie, ile w tym wszystkim, w waszym postępowaniu, ile jest dobrego, ile jest złego, czy jesteście tutaj sprawiedliwi. To jest też takie rozważenie stanowiska dwóch stron. Kochani, wasze lęki, nadzieje na tej pozycji pokazała się Królowa Mieczy. Nie wiem, tak jakbyście się czegoś obawiali, że coś może być takiego w waszym życiu, że boicie się pewnych cięć, pewnego jakiegoś odcięcia się od czegoś. Nie wiem. Tutaj Królowa Mieczy to jest energia kobiety, jeżeli tutaj patrzymy już pod względem płci, jest to kobieta dojrzała, kobieta po przejściach, bardzo dobrze władająca i sprawnie słowem. To jest taka intelektualistka, bardzo, bardzo rozsądna i być może tutaj ta energia tej karty, ona też pokazuje, aby stanąć tutaj w obronie swoich praw i tych granic i być asertywną może w niektórych działaniach, ale to mieć takie zdroworozsądkowe podejście co do poniektórych waszych spraw, czy to na polu zawodowym, czy w relacjach, w partnerstwie. Kochani, wydaje mi się, że wy sobie tutaj poradzicie. Poprzez tą energię Króla Mieczy będziecie na chłodno i taki będziecie mieli bardzo rozsądnie, będziecie podchodzić do działania i dyplomatycznie, zdecydowanie. Zresztą ten Król Mieczy u Was od dłuższego czasu on się pojawia i Wy myślicie tak logicznie. Wy tutaj musicie sobie wszystko po swojemu poustalać, tak aby wszystko było poukładane w Waszym życiu. Kochani, jak kończycie miesiąc lipiec? Wychodzicie w karcie ósemki denarów. Wydaje mi się, że tutaj będziecie zajęci jednak pracą, będziecie coś tworzyć, będziecie tutaj sumiennie wykonywać swoją pracę i wydaje mi się, że też Wasza cierpliwość zostanie ona tutaj wynagrodzona, jeśli chodzi o sferę materialną. Tu przyłożycie się do pracy, ale też jeśli chodzi o partnerstwo, o związki, to tutaj będziecie starali się też pracować, tak podejdziecie do tej relacji, do tego partnerstwa, pomimo że może są jakieś zgrzyty, są jakieś rozliczenia, może coś zaczniecie od nowa, prawda? Coś będziecie starali się tutaj uratować w waszym związku. Też taka historia może być dla zodiakalnego Strzelca na ten czas. W tło czytania Królowa Buław, czyli to jest sukces zawodowy, to jest autorytet, to jest konkretna energia. Wydaje mi się, że wy weźmiecie tutaj sprawy zdecydowanie w swoje ręce, ale to jest też energia kobiety niezależnej. Jeżeli chodzi o mężczyzn, to tutaj tło tego czytania pokazuje, że jest to bardzo ważna kobieta w życiu mężczyzny, która no, wiele, wiele wnosi do życia mężczyzny. Także, kochani, być może będziecie się właśnie skupiać na takim logicznym, rozsądnym działaniu i dobrze, aby ustawić się w takiej dogodnej dla siebie pozycji na przyszłość, w takiej dogodnej energii, ale pamiętajcie, aby wykorzystać tą szansę, żeby coś Wam koło nosa nie przeszło. Szykuje Wam się też jakaś impreza na przyszłość, świętowanie, radowanie się w tym asie kielichów, ale tak jak powiedziałam, są sprawy karmiczne, może macie jakieś też połączenie, powiązanie z bratnią duszą czy z bliźniaczym płomieniem i tu musicie sobie te emocje, te uczucia poukładać, coś trzeba jeszcze przepracować, coś jeszcze musicie zrozumieć w tej relacji, kochani. Także, ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Weź na tyle, na ile czujesz się tutaj, że coś takiego jest, że przechodzisz przez taką energię w tym czasie. Kochani, jeszcze tutaj słowa mocy, afirmacja, która może być przydatna na czas lipca dla Ciebie, Strzelcu. Zobaczmy, jaka tutaj będzie afirmacja dla Ciebie. Słowa mocy. Słowa mocy dla Strzelca na lipiec. Lubię swoje życie i je doceniam. Dostrzegam wartość chwili obecnej. No właśnie, kochani, tak jak powiedziałam, lubię swoje życie i je doceniam, dostrzegam wartość chwili obecnej, czyli to, co idzie, to, co w połowie miesiąca, być może na przyszłość, prawda, ten as denarów. Tu trzeba właśnie zobaczyć, prawda, to, co los ci niesie, że tutaj opatrzność nad tobą czuwa i trzeba to pochwycić, trzeba to wykorzystać, prawda? Pomimo, że lubisz to swoje życie, takie poukładane, takie wypracowane, prawda, od do, to tutaj jednak rozważ pewne za i przeciw, prawda, w tej karcie sprawiedliwości. Dobry czas będziesz miał, wydaje mi się, że wykorzystasz, że będziesz tutaj współpracował, będziesz pracował nad relacją, będziesz tutaj bardzo odpowiedzialnie podchodził, jeśli chodzi o związki, o partnerstwo i tak samo tutaj o pole zawodowe. Koło fortuny Ci sprzyja. Tutaj są, kochani, karmiczne relacje, jest pewna karma do przepracowania na ten czas. Jeszcze coś się nie kończy. Coś jeszcze trzeba tutaj przepracować, dopracować, aby zrozumieć pewne zależności, jakie właśnie są w Twoim życiu i kształtują Cię, drogi Strzelcu. Także to tyle ze strony moich kart na czas lipca 2021 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Weź na tyle, na ile to Ci pasuje. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, kochani, to bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału, o komentarze i o łapki w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do kolejnego usłyszenia.